Dzień dobry Państwu, Natalia Gawlik. Witamy ponownie ze studia Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, studia, które powstało tutaj specjalnie dzisiaj na dwudziesty ósmy finał WOŚP w Gdańsku. Jest z nami pani Agata Biały. Dzień dobry. Pani Agata pracuje w sztabie dzisiejszym i jest pani Agata Kesler.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ada Kesler.
O, An, Ada. Ada. Powiedziałam Agata. Najmocniej przepraszam. Widzą Państwo tutaj wszystko e, na żywo się dzieje. Pomyłki się zdarzają. Bardzo przepraszam, pani Ada Kesler. Pani Ada, wolontariuszka wyjątkowa, pracująca dla WOŚP-u od lat.
dwudziestu pięciu.
Proszę powiedzieć, jak wygląda pani praca dla WOŚP-u, bo pani z puszkami nie stoi, pani inaczej się wykazuje w tejże inicjatywie.
Jestem byłym już pracownikiem bankowości. Pracowałam jako kasjer zawodowy, więc moje doświadczenie starałam się, z moim doświadczeniem starałam się wesprzeć pracę WOŚP-u. Zawsze jest bardzo przyjemna atmosfera, ale mimo wszystko jednak fachowość jest potrzebna, więc myślę, że od tylu lat nabrałam doświadczenia również w pracy z, przy Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy.
Jak idzie dzisiejsze liczenie? Proszę o tym opowiedzieć. Ile osób pracuje? Jak to wygląda?
Proszę Państwa, mamy szesnaście stanowisk obsadzonych po dwie, trzy osoby. Zawsze jest wymagana praca komisyjna, żeby to wszystko zagrało i żeby było formalnie tak, jak należy. Jest bardzo płynnie, mamy osoby, które nas wspomagają nie tylko w zapleczu, ale również, nie tylko na zapleczu, ale również dodatkowo przy rozdzielaniu stanowisk, przy obstawianiu tych stanowisk. Jest to bardzo płynna praca.
Czy mamy już jakieś pierwsze podsumowania, ile tych pieniędzy udało się zebrać?
Mieliśmy podsumowanie na czternastą trzydzieści. To było ponad trzydzieści tysięcy zebranych z taką naprawdę sporą górką, więc przyzwoita kwota jak na czternastą trzydzieści.
No właśnie, mają, mają Panie doświadczenie, trzydzieści tysięcy na e, ile godzin?
To znaczy wolontariusze mogli zacząć kwestować od północy. Mogą się rozliczać do dziewiętnastej i tak naprawdę do tej czternastej trzydzieści, do piętnastej przychodzą pojedyncze osoby, które albo nie mają siły, albo nie mają ochoty. Więc to bym powiedziała, nawet nie jest jedna dziesiąta wolontariuszy, która się rozliczyła. Więc oni dopiero będą przychodzić i przychodzić i przychodzić i realne kwoty będziemy wiedzieli późną nocą.
tysiąc dwieście wolontariuszy, imponująca liczba, więc liczymy też na imponujące kwoty, prawda?
I pamiętajmy, że te tysiąc dwieście wolontariuszy to są wolontariusze kwestujący. Nie zapominajmy o tych, którzy nie kwestują, a którzy też pomagają, jak Ada, jak ludzie w banku, jak ludzie w kawiarence. To jest naprawdę mnóstwo, mnóstwo osób, które poświęcają swój czas, energię, dobrą wolę, uśmiech, żeby, żeby wszystko zagrało tak jak gra dzisiaj, czyli super.
Pani Ada, były bankowiec, ale tam, gdzie jest serce liczenia pieniędzy dzisiejszych, pracuje masa osób na co dzień niezwiązanych z pracą bankową, tak bym to nazwała. I pani mówiła, że Tutaj nie ma tytułów, tutaj wszyscy są sobie równi. Tak rzeczywiście jest?
Pozwoliłam sobie taką uwagę poczynić, ale bardziej jest to spostrzeżenie, które jest bardzo przyjemne i miłe dla większości z nas, dlatego że przychodzimy grać dla orkiestry nie jako osobie, osoby na stanowiskach, osoby z jakimiś tytułami, tylko przychodzimy jako ludzie. Myślę, że serce, jakie wkładają wolontariusze, a właśnie to są nasi wolontariusze, którzy nam pomagają i ci, którzy dają im pracę, czyli osoby ofiarowywujące datki jako sympatycy, dają swoje własne serce. To jest nie do ocenienia. Jako kasjer y, zawodowy y, mogę powiedzieć, że pieniądze są różne. Pieniądze są y, waluta polska, waluty obce, czasami trafiają się precjoza, bardzo, bardzo sentymentalne. Także proszę mieć na względzie również to, że wszystko się liczy. Nie liczy się sam pieniądz, ale liczą się również te dary takie od serca. Myślę również, że ja będąc emerytem mogę dać cały dzień pracy i to też ma wartość. Nie zawsze musi być to pieniądz.
Pani Ado, pani kwestuje, kwestuje, pani udziela się w wolontariacie od dwudziestu pięciu lat. Jak orkiestra się zmieniała na przestrzeni lat? Pani widzi różnicę, jak się rozwija ta inicjatywa?
Ja staram się co roku zawsze z moimi kwestującymi rozmawiać, dlatego że oni oczekują tego od nas, żeby docenić ich tą pracę, nie tylko w kwestii wartości, jakie przynoszą, ale również, żeby zapytać ich, jak oni się czują, czy sami zbierają, czy osoby, które im wrzucają datki, są przy, pozytywnie ustawieni dla nich, po, po prostu postrzegają ich pozytywnie. Więc myślę, że dużo serca dajemy my jako wolontariusze, ale również ci, którzy nam wrzucają do puszek, coraz częściej robią to z uśmiechem, z radością i z chęcią.
Pani Agato, ja jeszcze panią chciałam zapytać, bo dzisiaj dzień szczególny podwójnie, dlatego że dwudziesty, dwudziesty ósmy finał Gdańskiej Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Gdańsku. Jesteśmy i smutni, i radośni. W kuluarach dużo rozmów dzisiaj o Pawle Adamowiczu.
Na pewno te myśli się pojawiają. Na pewno. Wszyscy gdzieś z tyłu głowy mamy wspomnienie pana prezydenta, ale wzięliśmy sobie bardzo mocno do serca tegoroczne hasło i żeby to nie był tylko pusty slogan. Gdańsk dzieli się dobrem i my się tym dobrem też dzielimy w taki sposób, w jaki możemy, w jaki potrafimy i jaki umiemy i po prostu chcemy wypełnić jego słowa.
Uprzejmie panom, paniom dziękuję za to spotkanie. Wracamy do pracy, a państwa zachęcam, żebyście dzielili się dobrem i wspierali WOŚP.
Dziękujemy.
Serdecznie dziękujemy i zapraszamy. Jak nie w tym roku, to na następny.